Siemanko widzowie, otwórzcie ze mną paczkę Sheina. Zobaczmy najpierw, jak wygląda. No, powiedzmy. Ale leciała też samolotem, więc no nie dziwię się. Ale no. Mega ładna torba. Więc bierzmy się za otwieranie. Czekajcie chwilę. Kilka. Tylko otworzę. Dobra, otwarte. Zobacz. Uuu, dwa podajniki, dobra. Jest i jeden, zaraz odpakujemy. To są... Ej, ale wielkie te kule. Powinny przyjść po dwie rzeczy. Dobra, łopatki są dwie. Te podajniki powinny być dwa i kule też powinny być dwie. Au, je baby, zobaczcie. I zagramy zaraz. O, jest drugie. Zobaczymy. Jest druga kula. Dobra. Shein ma u mnie wielkiego plusa. I zobaczymy. Ej, co tam takiego twardego brałam? Poczekajcie chwilę, widzowie. Wow! Domek. Tylko ja go będę musiała złożyć, trudno. Ważne, że jest, widzowie. Drugi domek z zabaweczkami. Ale się jaram. Dobra. I jeszcze coś? I co to było? Czekajcie chwilę, to już nic nie ma? To już nie ma, dobra. Więc otwórzmy to coś najpierw. A, okej. Jest takie na siatkę, tylko nie wiem... Znaczy na klatkę. A, siatkę, Boże, na klatkę. Nie wiem, czy to będzie wystarczające, ale to widzowie, ja to z powrotem tutaj spakuję, wiecie. I dobra, widzowie, to złóżcie ze mną domek. Czekajcie chwilę, tylko spakuję z powrotem. Widzowie, mamy pierwszy domek. To jest po prostu jak klocki Lego. Kocham układać klocki Lego, więc... O, nie wiem, czy coś mój chomiczek zmieści, ale mam nadzieję, że się zmieści. Nie no, na pewno się zmieści, nie? Więc to już zrobimy w kolejnym shortcie, tylko muszę to sobie jeszcze położyć. I otworzymy jeszcze kolejne. I wam pokażę, jak to wygląda w tych klockach. O! I to jest ten drabinka, czy tam. Więc jeszcze otworzymy sobie to. Ale zobaczcie w ogóle, jak super. Dostałam też tutaj, żeby to wszystko skręcić. Ej, nie no, to jest fajne, mega. Super. Plus w ogóle mega. Ta Sheina. Zobaczymy, czy tutaj. Tutaj już nie, no bo tutaj jest tak trzeba włożyć. Tutaj jest domek kolejny. Ale się jaram, Boże. Więc to już zobaczycie w kolejnym shorcie. Bye, kochani. Niuniuś.